Dzisiaj konkretnie skupimy się na trenowaniu konkretnie mięśni brzucha, które to warto trenować nie tylko, żeby dobrze wyglądały, jak już tkanka tłuszczowa zniknie, ale dodatkowo, żeby być zdrowym i sprawnym. Zacznijmy. Cześć, z tej strony Michał Kanclerz, wasz trener z internetu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii związanej z odchudzaniem. Jest to już 12. odcinek serii, w której celowo się zatłuściłem, żeby wspólnie z wami realizować redukcję opartą na sensownych założeniach i prezentować, to będzie dnia 30 i dnia 60, efekty dzień po dniu, jak zmieniało się moje ciało pod wpływem treningów siłowych między innymi, jak i właśnie diety, którą realizuję i dodatkowej aktywności, która też jest taką wisienką na torcie związaną ze zmianą. Niech was nie zwiedzie zarówno otoczenie siłowni, jak i akustyka, bo ja przygotowałem matę i będę prezentował wam ćwiczenia, które jesteśmy w stanie zrobić bez żadnego dodatkowego sprzętu, nawet w domu. Przerobimy sobie 3 ćwiczenia na brzuch, które śmiało możecie połączyć w formę planu i wykonać jako właśnie zestaw ćwiczeń na brzuch, zarówno po treningu siłowym, jak i w dzień, w którym na przykład nie realizujecie treningu siłowego, chociaż akurat tutaj nie ma takiej zasady, jakoby brzuch należało ćwiczyć w jakiś inny sposób niż inne mięśnie. Ćwiczmy brzuch regularnie, ćwiczmy brzuch z poprawną techniką i szybko będziemy dzięki temu uzyskiwać efekt. Pierwsze ćwiczenie będzie najbardziej wymagające spośród tych, które przedstawię. Pozycją wyjściową do niego będzie pozycja następująca, w której to zarówno nasze ciało przylega, jak zwykle uniwersalna zasada do trenowania mięśni brzucha. Wyobrażajmy sobie, że ktoś chce nas kopnąć, uderzyć w brzuch, napinamy ten brzuch. I co? I wtedy też doprowadzamy dosyć daleko, wcale nie nisko, tylko bardzo daleko jedną ze stóp, podciągamy tułów i kierujemy go lekko właśnie w tą sferę, którą sobie tutaj stworzyliśmy. Wracamy do pozycji wyjściowej, wypuszczamy powietrze i dopiero decydujemy się na następne powtórzenie. Wdech, sięgamy daleko nogą, wstajemy, wracamy. Nie robimy czegoś takiego, absolutnie, tylko każde poszczególne powtórzenie wyprowadzamy od zera. I tutaj jak zwykle możemy pokusić się o trudniejszy i łatwiejszy wariant tego ćwiczenia. W wariancie trudniejszym nogi będą sięgały dużo dalej. Wariant łatwiejszy może zakładać chociażby to, że te nogi ruszymy tylko delikatnie, skracając tym samym dźwignię, która będzie prowokowała mięśnie brzucha do utrzymywania stabilizacji korpusu w tym ćwiczeniu. Spróbujcie 16 powtórzeń, czyli 8 na każdą z nóg. Ćwiczenie numer 2, gdzie będziemy biodra wyrzucać ku górze, jest dosyć przystępne, niezależnie od poziomu zaawansowania. Jak jest dla nas za łatwe, zmieniamy trajektorię wykonania ruchu od bardziej poziomej do bardziej pionowej, żeby finalnie chociażby zawisnąć na drążku i podciągać kolana do klatki. Natomiast to, co ja Wam przedstawię, to będzie wariant podstawowy, dłonie pod pośladek. Wysklepiamy tą przestrzeń, jednak mimo wszystko kość krzyżowa jest przyklejona do podłoża. Czujemy stabilną kość na podłożu. Wtedy też zbliżamy kolana, uwaga, do naszej klatki, odrywając troszeczkę biodra. Możemy sobie na początku naszej przygody z treningiem pomagać tym, że będziemy dłońmi Delikatnie rozpędzać ten ruch, natomiast co jest najważniejsze, to nie opuszczamy nóg poniżej tej linii. To 90 stopni, które tutaj się stworzyło, pozostaje takie do końca. Co najwyżej odrobinę rozpędu wykorzystajmy, jednak nie pozwólmy sobie na to, żeby nogi gdzieś bezwładnie latały, tym samym odrywając grzbiet od podłogi. Czyli wdech w brzuch, ściśnięcie, jakby ktoś nas chciał uderzyć, wypuszczając powietrze, docieramy tutaj razy 20. Za łatwe, nie ma problemu, nogi niech się prawie wyprostują i wtedy holujmy 2-3 sekundy nasze nogi podczas opuszczania biodra z powrotem na podłogę. Hop, raz, dwa, trzy. Hop, 1, 2, 3. I co jest istotne, cały czas koncentrujemy się na zbliżaniu bioder do klatki, a nie wyrzucaniu tylko i wyłącznie bioder do góry. My cały czas musimy pracować brzuchem, ściskać go i powoli, kontrolując ruch, nogi opuszczać. Ćwiczenie numer 2 za nami, poprzednie ruchów 16, to ćwiczenie ruchów aż 20, uwaga, wydaje się dosyć sporo, natomiast coś czuję, że jest duża szansa, że uda Wam się coś takiego zrealizować, może nie za pierwszym podejściem, to wtedy już za trzecim na pewno. Ćwiczenie numer 3 ma trochę inny wariant, nie będzie już na powtórzenia, ale będzie na czas. Ćwiczenie z grupy izometrycznych, a konkretnie podpór bokiem, który z łatwością zrealizujemy, kiedy podeprzemy się, uwaga, na nodze. Tutaj to jest wariant praktycznie podstawowy. Dbamy jednak o to, żeby nasze ciało było ustawione w jednej linii. Ściągnięta łopatka, bark stabilnie osadzony, brzuch napięty, jakby ktoś nas chciał uderzyć i w ten sposób sobie trwamy. Wersja numer 2, gdzie też jedna stopa jest obok drugiej. Cały czas dbamy o to, żeby biodro nie uciekało ku tyłowi, a my pozostajemy w jednej linii, broda wycofana. Tutaj utrzymujemy się 45 sekund, uwaga, na każdą ze stron, stopniowo utrudniając wariant. Wariant kolejny, gdy poprzednie nie sprawiały nam trudności, to jest coś, co obserwujecie w tym momencie. Jeżeli dla odmiany zarówno utrzymanie wysoko biodra w tym wariancie nie stanowi dla Was problemu, ustawienie stopy jednej na drugiej, możecie dołożyć dynamiczne powtórzenia, w których to rotujecie tułów tak, jakbyście sięgali o coś, po coś, co jest ustawione za Wami. I wyciągam. Symetrycznie na jedną stronę, jak i na drugą. Więc jeżeli zrobiliśmy 10 powtórzeń tego typu, zróbmy 10 na stronę drugą. Zrobiliśmy 45 sekund na jedną stronę, to 45 sekund czeka również na stronę drugą. Po trzech takich ćwiczeniach bezpośrednio, zrobionych po sobie, to będzie w sumie 4 serie, bo jedno ćwiczenie, drugie ćwiczenie i każda ze stron ćwiczenia trzeciego. Odpoczynek minuta 30 i możemy ponowić taki zestaw. Dajcie koniecznie znać, czy spróbowaliście, czy wyszło za pierwszym razem, chociażby w podstawowych wariantach, czy jednak ten plan jest dla Was zbyt ciężki w tym momencie.
A póki co, jak widzicie, korzystam ze staropolskiej zasady czarny wyszczupla, jednak efekty redukcji już pierwsze są. Tak jak wspominałem na początku, 30 dnia pochwalę się zdjęcie po zdjęciu, jak ciało się zmieniało pod wpływem deficytu kalorycznego. Jem codziennie 2200 kalorii, nie więcej, czasami się zdarza mniej, 160 gramów białka, to jest kolejny z moich celów, który chcę realizować i póki co z grubsza to się udaje, niekiedy muszę się posiłkować chociażby odżywką białkową. A więc i Wy dołączajcie do wyzwania, nic straconego, wystarczy nadrobić filmy od pierwszego odcinka, zobaczyć, co się dzieje, zajrzeć na grupę na Facebooku Trener TV Team, gdzie na bieżąco codziennie dodaję zarówno posty dotyczące wskazówek do redukcji i co więcej wzbogacam te posty komentarzem dnia jedzenia, czyli wskazuję tam dokładnie, co jadłem każdego poszczególnego dnia. No i oczywiście niezmiennie zapraszam Was na stronę trenertv.pl, gdzie znajdziecie moją książkę, która jest kompletnym poradnikiem dotyczącym tego, jak spalać tłuszcz, budować mięśnie. Jest tam masa informacji, plany treningowe, plany żywieniowe, no i mnóstwo grafik. A my widzimy się niebawem. Do zobaczenia jutro o 18 na kanale. Do zobaczenia. Cześć!